To jest, tak?
No, tak.
To jest na wewnętrzny low kick, to jest na przyczep, a to jest na czworogłowy.
Tak. No wewnętrznego nie kopiemy, bo
Nie, nie. Ale tak ogólnie patrzę.
kolano, żeby nie poszło.
Bo ja nie zajarzyłem, ja myślałem, że ty sobie zakładasz to co na ten, na brzuch i na nogę.
Yy... Tak?
No kurwa.
Nie, to już mam, bo to są dwie, no ale to nie zakładałem tej drugiej, żeby...
No.
Bo nie kopiemy i tak tą, nie? Yy, dwie i pół minuty tu zrobimy. Yy, nie, w sumie zrobimy całą tą. Tu sobie zaraz kopiesz, żebyśmy pokładali od razu z kolanami, zaraz zrobimy fronciki, to, to. Yy, w trzeciej zaczniemy kopać. Tak. Jak już będziesz mocno rozłożony. Gotowy?
Tak jest.
Jedziemy. Lewy, raz. Lewy, prawy. Lewy, prawy. Unik prawy. Front lowem. Raz, dwa. Dwa. Tak. Lewy prosty i low kick. Dwa. Prawy prosty, low kick. Prawy prosty, lewy sierp. Dobrze. Jeszcze raz. Prawa opada. Lewy. Raz. Dwa. Chodzimy sobie front. Raz. Tak. Froncik. Tak. Lewy. Prawy. Front. Lewy, prawy. Unik prawy. Low. Tak. Lewy prosty i low. Obkręcić sierpem. Całość, jedziemy. Raz, dwa, trzy. Całość. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Lewy, prawy. Unik prawy. Tak. Prawy froncik, jedziemy. Prawy front. I low kick. I całość, jedziemy. Front. Pam, low, pam, prawy, pam, prawy prosty, lewy sierp. Pam, pam. Dobrze. Raz. Pam, low kończy. Lewy, prawy. Low. Tak. Chodzimy. Lewy, prawy, unik prawy. Low. Front. Low. Dobrze. Jedziemy. Ach. Lewy prosty, lewy haczyk. Pam. Jeszcze raz. Pam. Jeszcze raz. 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 Low kończy. Raz. Jeszcze raz. Raz. Jeszcze raz. Lewy, prawy. Prawy na dół. Prawy góra. Prawy dół. Low. Pam, front. Pam, kolano. Raz. Pam, jeszcze raz. Pam, jeszcze raz. Pam, jeszcze raz. Pam, jeszcze raz. Tak, widzimy.
Raz, dwa, dodaj low kick. Prawy. Lewy, prawy, unik prawy. Low. Chodzimy front low. Dokładnie. Raz, dwa, dokładnie. Jeszcze raz. Nie. Jaki chcesz? Front i low. Dwa. Chodzimy. Tak, lewy sierpik. Raz. Dwa. I low kick kończy. Dwa. Jeszcze raz. Tak. Lewy prosty, prawe kolano. Raz, dwa. Jeszcze raz. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. Lewy, prawy, unik prawy. Low. Kolano. Low. Kolano. Raz, dwa, raz, dwa, low. Przechodzimy. Lewy góra, lewy dół. Tam. Jeszcze raz. Raz, dwa, tak. Jeszcze raz. Raz, dwa, prawy, tam. Całość. Raz, raz, raz. Długi lewy. Raz, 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 raz. Tak. Lecimy. Prawy prosty, lewy sierpik. Kończy low. Raz. Raz. Dwa. Lewy, prawy. Low kick. Tak. Prawy. Raz. Dwa. Haczyk. Dwa, sierp. Dwa. To samo druga strona. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Low. Dwa. Kolano. Dwa. Drugie. Tak, kolano. Dwa. Drugie. Dwa. Kolano. Dwa. Drugie. Dwa. I wypuść mnie. Tak. Raz. Raz. Dwa. Lewy prosty, prawy sierp. Jeszcze raz. Raz, dwa. Low. Lewy front, prawy low kick. Raz, dwa. Trzy proste. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa. Prawy na dół. Lewy, prawy, prawy na dół.